Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony. Na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. W Cię Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony. Na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Ta sama krew Cię skropiła, która nas z grzechów umyła. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony. Na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Kolejny dzień zamyśleń rekolekcyjnych, wtopionych w Wielki Tydzień, prosto z Kalwarii Zebrzydowskiej. Przybywamy do Was wraz z bratem Samuelem, aby modlić się w Waszych intencjach. Pragniemy je złożyć na ołtarzu i prosić dobrego Boga za przyczyną patrona tego miejsca, świętego Józefa, aby to wszystko, co będzie zgadzało się z Jego wolą, przyjął. A my w pokorze serca stańmy teraz przed Bogiem, bo tylko człowiek pokorny potrafi zrozumieć, co Bóg do niego mówi. Przeprośmy zatem Boga za wszystko, co nas od Niego oddziela. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, wam, bracia, siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, Moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię Zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, daj nam tak sprawować misteria męki Pańskiej, abyśmy mogli otrzymać Twoje przebaczenie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Posłuchajcie mnie, wyspy, ludy najdalsze, uważajcie. Powołał mnie Pan już z łona mej matki, ale od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta, w cieniu swej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie. I rzekł mi: Ty jesteś sługą moim, Izraelu, w Tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem: próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły. Lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego.
Wsławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił się do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. A mówił: to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Oto Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Spoglądali uczniowie Jego jeden na drugiego, niepewni, o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: Kto to jest? O kim mówi? Ten, oparłszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego: Panie, któż to jest? Jezus odparł: To ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: Co masz uczynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział. Ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: Zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię. Dokąd ja idę, wy pójść nie możecie.
Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: Dokąd ja idę, ty teraz za mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za Tobą? Życie moje oddam za Ciebie. Odpowiedział Jezus: Życie moje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, kogut nie zapieje, aż Ty 3 razy się mnie wyprzesz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jezu, który dałeś życie za przyjaciół, za wszystkich umocnij naszą wiarę, byśmy wytrwali z Tobą w miłości do końca. Ciebie prosimy. Panie, obudź naszą nadzieję, abyśmy odważnie świadczyli o Twojej dobrej nowinie. Ciebie prosimy. Ojcze nasz, daj pokój Ukrainie, gdzie leje się krew w obronie wolności i godności. Ciebie prosimy. Otaczaj swoją opieką rodziny, które poza swoim krajem znajdują pokój i bezpieczeństwo. Ciebie prosimy. Prosimy Cię, Panie, aby tegoroczne święta Zmartwychwstania przyniosły nam łaskę pogłębienia naszej wiary, nadziei i miłości. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych sędziów Zofię Kubacką i sędziego Waldemara Nowaka, a także za adwokatów, którzy odeszli w tych dniach. Adwokat Zofię Łukawską i adwokata Mariana Szawula, za wszystkich adwokatów. Proszę o modlitwę.
Ciebie prosimy. Słuchaj nas, Panie. Panie Jezu, Ty jesteś zawsze blisko nas. Przedstawiamy Tobie nasze prośby, pewni, że nas wysłuchujesz, jak obiecałeś, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Chciałbym podziękować najpierw ojcu Gracjanowi z Kalwarii Zebrzydowskiej, gospodarzowi tego jakże drogiego nam sanktuarium, za to, że przewodniczył nam dzisiaj naszej Eucharystii. Na podziękowania przyjdzie czas po konferencji ojca profesora. Teraz właśnie po mszy świętej zaraz będzie ta konferencja, a następnie to zapowiadane już wcześniej wielkie wydarzenie muzyczno-słowne, ale o tym więcej myślę pan mecenas właśnie jak przyjdzie na to pora. Teraz chciałbym tylko, korzystając z okazji, że to właśnie ostatni dzień naszych rekolekcji, żeby od razu było wiadomo, co czeka nas dalej w naszym duszpasterstwie. Chciałbym poprosić teraz pana mecenasa Karola Tatarę, prezesa Stowarzyszenia Ars Legis, aby zaprosił Państwa w imieniu swoim stowarzyszenia i duszpasterstwa prawników na święto prawników. Proszę bardzo.
Mili Państwo, już prawie od 20 lat tradycją jest, że sezon liturgiczny duszpasterski krakowskich prawników kończy się w maju, czyli mówiąc konkretniej dnia 19 maja. No i też właśnie w imieniu Stowarzyszenia Świętego Iwo chciałbym tutaj wszystkich Państwa zaprosić właśnie na ten dzień, na Dzień Świętego Iwo. Proszę Państwa, 19 maja w czwartek będziemy celebrować właśnie święto po raz 19.
No i będzie to święto szczególne. Po pierwsze wracamy do realu, ponieważ no, ostatni okres pandemiczny nie sprzyjał właśnie jednak pełnej celebracji. Tak więc zapraszamy na godzinę 17 do auli Kolegium, auli Jagiellońskiej, szczególnego miejsca, czyli Collegium Maius, na szczególne wydarzenie. Proszę Państwa, szczególne dla naszego środowiska, dlatego że stowarzyszenie od wielu lat już miało w statucie przewidziany medal Świętego Iwo dla osób szczególnie zasłużonych dla wartości krzewionych przez stowarzyszenia, no, ale nie był ten medal przyznawany. No ale właśnie w tym ostatnim czasie kapituła stowarzyszenia w składzie pan profesor Wacław Uruszczak, pan profesor Andrzej Szumański, tutaj obecny, oraz ksiądz profesor Franciszek Longchamp de Bérier zdecydowali właśnie o nadaniu tych nagród i wręczone będą właśnie te trzy medale za te trzy ostatnie lata, łącznie w tym obecnym trojgu osobom. Ja nie chcę zdradzać nazwisk, ale proszę Państwa, ja powiem tyle, że to jest bardzo znany, bardzo zasłużony sędzia w stanie spoczynku. Myślę, że znany i też bardzo zasłużony radca prawny, emerytowany już i też zasłużona, emerytowana pani adwokat. Tak więc my serdecznie zapraszamy na godzinę 17 do auli Collegium Maius na wręczenie tych nagród. Te osoby, proszę Państwa, są nie tylko już na końcu, można powiedzieć, kariery zawodowej, bo to chcemy docenić, ale te osoby są szczególnie związane z wiarą i z Kościołem, no co jak widać tutaj staje się powoli wyjątkiem, a nie regułą. Tak więc chcemy to po prostu docenić i dostrzec. No a potem tradycyjnie zapraszamy na mszę świętą w Kościele Świętej Anny. O godzinie 19:25 będzie procesja w togach, kto może zapraszamy, i msza święta, gdzie również też w ramach wsparcia Ukrainy będzie tą mszę koncelebrował ksiądz grekokatolicki z Ukrainy. Serdecznie zapraszamy.
Skoro wszyscy dziękują, nie chciałbym wyłamać się i też podziękuję. Dziękuję za zaproszenie panu mecenasowi Stanisławowi Kusowi, który nas tu wraz z bratem Samuelem z Kalwarii ściągnął. Jednocześnie serdecznie zapraszam to zacne grono na pielgrzymkę do Kalwarii. Z pewnością w tamtym miejscu Tak zacne grono będzie czuło się bardzo dobrze. Pan Stanisław przetarł ścieżki, zna drogę, wszystkich spokojnie jako przewodnik kalwaryjski może przeprowadzić. Natomiast ja jako kustosz tego sanktuarium z całego serca zapraszam i zachęcam do wspólnej modlitwy przy Pani Kalwaryjskiej. W najbliższym czasie Misteria Męki Pańskiej. Jutro wieczorem uczta u Szymona, w czwartek ostatnia wieczerza i w piątek od 6 rano ruszamy na przepiękną drogę krzyżową. Jeżeli tylko znajdziecie czas, to serdecznie zapraszam do tej modlitwy. Bo tam, jak mówił święty Jan Paweł II, wystarczy zanurzyć się w tej rezerwuarze modlitwy i problemy znikają same. I my jesteśmy tego świadkami. Zanurzamy tam wasze problemy i nasze, i one się jakoś rozwiązują. Matce Bożej Kalwaryjskiej powierzam was, moi kochani. Dzisiaj w czasie tej Eucharystii modliłem się w waszych intencjach. Starałem się prosić o niebo dla tych, którzy was wyprzedzili w drodze do wieczności, a dla was o potrzebne dary na co dzień, abyście nie ustali w czynieniu dobra. Pamiętajcie o tym, bo to jest zadanie, którego podjęliście się w momencie, gdy skierowaliście wasze drogi na studia prawnicze. Dawajcie świadectwo prawdzie. A teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Matko Najświętsza, do serca Twego mieczem boleści wskroś przeszytego. Wołamy wszyscy z jękiem ze łzami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Wołamy wszyscy z jękiem ze łzami, ucieczko grzesznych, módl się za nami.